Świąt wypełnionych radością, miłością, niosących spokój i odpoczynek.
Niech pod świąteczną choinką znajdzie się życzliwość, wzajemne zrozumienie i ciepło rodzinne.
Oraz wasze wymarzone prezenty.
We wish you a magnificent Christmas and a happy New Year.
Que tengan una feliz Navidad y próspero año. Que Santa tenga un buen regalo para ustedes y con mucho amor.
Niech magiczna noc wigilijnego wieczoru przyniesie radość i spokój.
A nowy rok obdaruje pomyślnością i szczęściem.
W nowym roku życzymy Wam dwunastu miesięcy zdrowia,
pięćdziesięciu dwóch tygodni szczęścia,
wielu tysięcy godzin wytrwałości,
pół miliona minut pogody ducha i miłości.
Nous espérons que vous aurez tout ce que vous voulez de Papa Noël.
Blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu.
Neka vam djed Božićnjak donese najljepše darove. Želim vam sreće i veselje.
Nowego roku spełniającego wszelkie marzenia, pełnego optymizmu, wiary, szczęścia i powodzenia.
Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Oraz szampańskiego Sylwestra do białego rana.
Wesołych świąt!